Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej, która, proszę Państwa, poświęcona jest podpisaniu umowy na wykonanie nowej instalacji elektrycznej w budynku przy ulicy Niskiej należącym do Tomaszowskiego Centrum Zdrowia. Jak Państwo pamiętają, w roku poprzednim rozpoczęliśmy jako Starostwo Powiatowe remont tego budynku. Było to związane z przyznaniem nam środków finansowych na termomodernizację tego budynku. Środki rządowe w ramach Funduszu Inwestycji Lokalnych to 2,5 miliona złotych. Ta inwestycja na tym etapie zakończyła się kwotą prawie 3,5 miliona złotych. Resztę pieniędzy dołożyliśmy tutaj w ramach naszego samorządu powiatowego. Dzisiaj przechodzimy do kolejnego etapu związanego z remontem tego budynku. Na tym etapie Tomaszowskie Centrum Zdrowia przejmuje te zadania, które wiążą się z tym kontynuowaniem remontu, który rozpoczęliśmy. Pierwszym elementem będzie właśnie wymiana instalacji elektrycznej. Proszę Państwa, to jest niebagatelna kwota, prawie 1 100 000 złotych, jakie przeznaczy nasz szpital, Tomaszowskie Centrum Zdrowia, właśnie na wymianę tej instalacji elektrycznej. Na dzisiejszej konferencji prasowej obecni są wraz ze mną członek zarządu powiatu tomaszowskiego pan Michał Czechowicz, prezes Tomaszowskiego Centrum Zdrowia pan dr Wiesław Chudzik i wykonawca, prezes firmy Defero pan Tomasz Rychłowski. Państwo przybliżą szczegóły tego wszystkiego, co będzie robione w najbliższych miesiącach w tym właśnie budynku. Na początku głos oddaję panu Michałowi Czechowiczowi, członkowi zarządu powiatu tomaszowskiego.
Dziękuję, panie starosto. Witam szanownych państwa. Proszę państwa, tak jak pan starosta powiedział, przystępujemy do kolejnego etapu realizacji ważnej inwestycji dla Tomaszowskiego Centrum Zdrowia, ponieważ znajduje się tam zakład pielęgnacyjno-opiekuńczy, oddział rehabilitacyjny, który jest niezwykle ważny i wpisuje się w pracę Tomaszowskiego Centrum Zdrowia i w pomoc naszym mieszkańcom w trudnej sytuacji zdrowotnej. Pierwszy ten etap został zakończony, tak jak pan starosta powiedział, czyli termomodernizacja. Szanowni Państwo, ten budynek jest z końcówki lat 50., więc no tutaj napotkaliśmy, wiadomo, wiele trudności, stąd też dołożyliśmy, jak już było powiedziane, ponad 1 000 000 złotych z budżetu powiatu tomaszowskiego, tak żeby dalej móc modernizować ten obiekt. Teraz kolejny etap, czyli wymiana instalacji elektrycznej, całkowita wymiana, tak żeby po zakończeniu już modernizacji, po zakończeniu wszelkich remontów i powrocie naszych pacjentów, wszyscy mogli czuć się bezpiecznie, tak żeby ta instalacja była w pełni sprawna.
Są to pieniądze przeznaczone przez Tomaszowskie Centrum Zdrowia w kwocie 1 083 000 złotych. Bardzo duża kwota, która znalazła się w budżecie tego roku, w budżecie Tomaszowskiego Centrum Zdrowia. Kolejnym etapem, proszę Państwa, który już też za moment będzie, to przygotowanie dokumentacji, która w tej chwili jest już robiona. Przetarg został ogłoszony przez Tomaszowskie Centrum Zdrowia. Firma, która wygrała przetarg na przygotowanie dokumentacji budowlanej na wentylację, która będzie znajdowała się w budynku przy ulicy Niskiej 14 wraz z wymianą węzła cieplnego. To będzie kolejny etap, tak żeby móc jak najszybciej z powrotem rozpocząć działalność przy ulicy Niskiej. Jeżeli ta dokumentacja będzie odebrana przez Tomaszowskie Centrum Zdrowia już w przyszłym tygodniu, tak więc myślę, że po świętach służby pana prezesa Wiesława Chudzika przystąpią do przygotowania przetargu na wykonanie tejże wentylacji mechanicznej, tak żeby te wszystkie prace mogły zakończyć się już w okresie wakacyjnym i będziemy dalej zastanawiać się, jak pozyskać kolejne środki finansowe, tak żebyśmy mogli zakończyć jak najszybciej tą oczekiwaną przez zarówno personel naszego szpitala, jak i pacjentów inwestycje. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo panu Michałowi Czechowiczowi. Teraz zapraszam do zabrania głosu prezesa Tomaszowskiego Centrum Zdrowia, pana doktora Wiesława Chudzika.
Panie starosto, panie prezesie, szanowni państwo, dzisiejsza konferencja świadczy o tym, jak ważną wagę przywiązuje zarząd starostwa naszego powiatowego w Tomaszowie do remontu i do modernizacji tej placówki, jaka znajduje się na ulicy Niskiej. Jeśli popatrzymy teraz na ten budynek z zewnątrz, to widzimy, że zmienił całkiem swoje oblicze. Wygląda już to jak nowoczesny, ładny, przystosowany obiekt do przyjęcia pacjentów. Jednak teraz nastąpi kolejny etap, etap, który zaczniemy już, można powiedzieć, że od dzisiaj, po podpisaniu umowy z firmą, która całą instalację elektryczną założy w tym budynku i będziemy dążyć do tego, żeby te wnętrza, które mimo wszystko, tak tu było powiedziane, pochodzą z lat 50., można było dostosować do przyjęcia chorych, do tych warunków, jakie są wymagane w XXI wieku, zarówno przez służby sanitarno-epidemiologiczne, jak i PPOŻ, I to, co by życzyli sobie nasi pacjenci. Dlatego też ten pierwszy etap, który podejmujemy teraz, jest to etap, jak powiedziałem, instalacji elektrycznej finansowany przez spółkę, przez Tomaszowskie Centrum Zdrowia. Mam nadzieję, że realizacja tego etapu, czyli rozprowadzenie całej sieci elektrycznej wewnątrz budynku, zgodnie z terminem, czyli 60 dni, i będziemy mogli świętować przynajmniej pierwszy etap. Drugi etap, to jak powiedziane było tutaj, to jest wentylacja. Wentylacja, która przestarzała, zniszczona częściowo i tak dalej, musi być zainstalowana od nowa. Dlatego też mam nadzieję, że te dwa etapy, które są finansowane przez Tomaszowskie Centrum Zdrowia, będą zrealizowane jak najszybciej, tak aby można było przystąpić do kolejnych etapów wewnątrz tego budynku. Dlatego marzeniem moim jest, aby chorych, którzy są teraz w pewnym sensie porozrzucani w szpitalu, żeby ich można było przenieść do tego budynku, do budynku taki, który będzie spełniał wymogi XXI wieku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu prezesowi Wiesławowi Chudzikowi. I teraz, proszę Państwa, zapraszam do zabrania głosu wykonawcę, prezesa firmy Defero, pana Tomasza Rychłowskiego.
Dzień dobry, witam Państwa, witam władze miasta. Na mocy postępowania przetargowego w drodze zamówień publicznych nasza firma Defero z Sieradza pozyskała ten kontrakt na wymianę instalacji elektrycznych i teletechnicznych. Jesteśmy firmą, która specjalizuje się w tego typu działaniach. Termin 60-dniowy zostanie tutaj zapewne przez nas dotrzymany po to, żeby właśnie jak najszybciej można było obiekt oddać do dyspozycji i wykonywać w nim następne zadania. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo panu prezesowi. Proszę Państwa, tak jak tutaj zostało wspomniane, Zarząd Powiatu Tomaszowskiego, Rada Powiatu Tomaszowskiego stawia na bezpieczeństwo zdrowotne mieszkańców naszego powiatu. Będziemy podejmować wszelkie możliwe działania, również te, które wiążą się oczywiście z pozyskaniem środków zewnętrznych, żeby zapewnić jak najwyższy standard leczenia w naszym szpitalu i żeby to wszystko, co wiąże się ze zdrowiem, było jak na najwyższym poziomie. Teraz, proszę Państwa, zapraszam do podpisania umowy prezesa Tomaszowskiego Centrum Zdrowia pana Wiesława Chudzika i prezesa firmy Defero pana Tomasza Rychłowskiego.
Mamy podpisane przez wszystkich moich współpracowników. Tutaj i tutaj nie ma. Jest.
Tutaj też jest.
Tak.
A tutaj więcej podpisów, to będzie dla Państwa, tak?
Ten będzie, tak, tam nie, ten dla pana, a ten dla mnie. Ten będzie dla mnie tutaj.
No
A,
To pan jest tam.
o, pan, nie, pan, ja tak zwykle sukces <laughs> termin był dotrzymany, także.
Ja. Dobrze, dziękujemy.
Modernizacja budynku przy ulicy Niskiej jest niezmiernie ważną inwestycją dla Tomaszowskiego Centrum Zdrowia. Zapewni możliwość kontynuacji świadczeń w zakresie długoterminowej opieki dla pacjentów wymagających takiej opieki, ale również pacjentów wymagających opieki rehabilitacyjnej, zabiegów z zakresu rehabilitacji leczniczej. Obecnie te zabiegi, te pielęgnacje i świadczenia realizowane są w budynku głównym szpitala, co również utrudnia możliwość sprawnego i kompleksowego realizowania tych świadczeń. W momencie rozpoczęcia inwestycji wiedzieliśmy, że będą utrudnienia w tym zakresie, ale Tomaszowskie Centrum Zdrowia robi wszystko, aby można było pacjentom zapewnić kompleksową opiekę, opiekę bezpieczną, jak i również personel, który będzie mógł w odpowiednich warunkach pracować. Obecny etap modernizacji infrastruktury opiera się na wymianie instalacji elektrycznych. Termin realizacji tego zadania określono na 60 dni. Następne etapy związane są z wymianą instalacji i wentylacji w budynku, a później pracami wewnątrz pozwalającymi na dostosowanie infrastruktury do ulokowania pacjentów hospitalizowanych, jak i pacjentów, którzy będą mieli świadczenia w ramach rehabilitacji leczniczej. Mam nadzieję, że ta inwestycja przebiegnie w sposób niezakłócony i pozwoli przywrócić prawidłową realizację świadczeń, bezpieczne warunki do hospitalizacji i rehabilitacji leczniczej, jak i również bezpieczne warunki pracy personelu medycznego.
Drodzy Państwo, bardzo serdecznie dziękuję tomaszowskim mediom, że jesteście Państwo obecni tutaj z nami w tak ważnej, istotnej chwili, jaka jest związana właśnie z podpisaniem stosownych dokumentów na kolejny etap, jeżeli chodzi o remont budynku Tomaszowskiego Centrum Zdrowia. Dziękuję bardzo Państwu za przybycie.